Zaraz, zaraz, to jakieś jest nieporozumienie.
Tu jest impreza zamknięta.
Pan wtargnął.
Była zamknięta, ale wszedłem przez kuchnię.
Ale panie listonoszu, chyba troszkę nie w porę, pan taki zrobiony jakiś.
Niewyraźny.
O tej porze to ciężko w sobotę być wyraźnym.
Ale co pan tutaj o tej porze i tyle rzeczy?
Ja to pracę zacząłem o 8 rano, ale niestety jeden obywatel mi się nie obliczył i go szukam po Polsce wedle wytycznych GPS-u, ale niestety tam, gdzie mieszka, go nie spotkałem. I dlatego go szukałem po całym...
Oj.
Co się stało?
O matko.
Pan się rozsypuje, czy...
O, dziękuję, dziękuję.
Co to w ogóle tu jest?
Co się stało?
No, szukam jednego obywatela, ale to na Śląsku mieszka. A że miałem jeszcze tutaj w porę ten polecenia poszukania jednej obywatelki, to mówię, szkoda czasu. Kierownik zresztą mówi, chłopaki, jak się nie wyrabiacie, macie zadanie specjalne. Każdemu was raz w tygodniu przysługuje bidon, tak zwany NO2, ewentualnie szepcze potem, chłopaki, chce tam mieć siły atomowe, pij ta wino owocowe.
A, to jest wino właśnie, to w pana prawej dłoni. Owocowe, tak? Widzę.
Dostępne w sklepach sieci ABC.
Jaki smak?
Bardzo dobry.
No to może, wie pan co, żeby pan nie potłukł tej buteleczki, niech pan ją może odstawi. Bo tak się...
Ale w momencie.
O, a co to?
Żebym ją zaparkował gdzieś.
Nie zauważyłem. To...
W drugiej ręce też pan coś jeszcze ma, tak?
O tak, to są pozostałości.
Jak to?
Jeszcze mu z rury śmierdzi.
A to co to było?
No co to było? No a czym jeździ listonosz? Przecież nie odkurzaczem pierdoło, rowerkiem.
A, rower.
A to był rower! To niezłe.
O, to są skutki uboczne nadużywania bidonu. Kierownik mówi, chłopaki, nie przesadź ta, bo jak za dużo wypije ta, to dostanie ta takiego powera, że je was na łańcuchu nie utrzymają. No i nie utrzymali. Dałem w pedał, wiatr we włosach, komary na zębach. Mówię, jest dobrze, jest dobrze. Aż gierkówka prosta i długa. Od Częstochowy się można rozpędzić, no to się rozpędziłem. I nagle usłyszałem huk.
O.
Mówię, jest pięknie. Bariera dźwięku przekroczona. A tu dupa.
A co to?
Kręciła mi się nogawka w łańcuch, gwałtowny kontakt z asfaltem. Ja ocalałem, bidon ocalał, rower nie.
Ej.
Rower do kosza.
Proszę, zapal.
Kierownik się został.
O, mocna maszyna.
Dostałem nowy z Unii Europejskiej.
To niech pan tą buteleczkę może też tak na boczek.
Chyba żartujesz.
A co chce pan zrobić z nią?
Odbezpieczyć.
Zaraz, spokojnie. Tak
Świadek tutaj, widzę, ślinka mu leci, ręka mu się...
troszkę niekulturalnie się pan zachowuje, niech się pan
No właśnie tak czułem, że tu ślisko jest.
może niech się pan podzieli.
A tu muślinka leci.
Panie świadku, niech pan sobie szybciutko od młodego pożyczy szklaneczkę.
Tam jest świadek?
Tutaj, o tu, z prawej.
Jest po prawej pan.
Zaraz, zaraz idzie, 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 idzie.
Świadek z takim dekoltem?
Nie, nie, idzie tutaj.
Teraz idzie.
Ze szklanicą.
O, teraz go widzę jak na dłoni.
Jest świadek przed panem.
Momencik, momencik. Co ty? Mistrzu.
Jaki mistrzu? Jaki mistrzu?
Ja mam twych stóp nie godzien całować.
Ale...
Wiecie, kto to jest? Nie wiecie, kto to jest?
Świadek.
Tam świadek. Oglądacie czasami YouTube'a?
Czasami.
Mistrzu.
O co chodzi?
To jest aktualny mistrz świata. Wpiszcie sobie w YouTubie Jabłk w 9 sekund.
I co, i to jest on?
On, mistrz Maciej.
Mistrzu, no my też składamy pokłony w tą stronę. Bardzo nam miło pana poznać.
Ale w ogóle nie wiecie, jaka to jest szycha. O nim w Hollywood to 3 filmy będą kręcić teraz.
Jakie filmy?
Pierwszy film to z tego co wiem to będzie ten, no, tańczący z winkami. Drugi film to będzie W poszukiwaniu zaginionej miarki. A trzeci to będzie polski akcent. Tomek na tropach Yeti.
No. No to naprawdę mistrzu szacunek. Dobrze, panie listonoszu, proponuję pół na pół, rozlejcie sobie
Na pół na pół zawody.
zawody.
I mistrza, jak się mówi.
I zobaczymy, czy mistrz dzisiaj utrzyma swą pozycję 9 sekund w 9 sekund. Panie listonoszu, proszę porówno podzielić.
Nawet klarowne dzisiaj wyszło. No to 3, 2, 1, start!
Poszło. Zaczęli równocześnie. Nie, świadek spokojnie, mistrz opanowany, listonosz zdecydowany. Listonosz ciągnie, mistrz skończy.
Ale delektuje się.
Listonosz nadal. Dajesz, dajesz. Jest dobrze. Jest dobrze, proszę państwa. A mistrz.
Pierwszy.
Nie, panie listonoszu, nie, nie, no, bo pana przeciwnik już dawno skończył po prawej mistrz.
No to cóż, mogę się tylko wręczyć puchar.
Pierwsze miejsce, pan świadek. Panie listonoszu, dobrze, bo tak opowiedzieliśmy o rowerze.
Dobrze, że mam się czego przytrzymać.
Pan świadek odstawi rekwizyty. Może pan powie...
Strasznie kiepskie fundamenty tu są. Budynek pracuje. Czujecie to?
My nie.
Jak ci budowlańcy to teraz tak.
Panie listonoszu, ale tak właściwie to kogo pan tutaj szuka dzisiaj?
Nie trzyma pionu.
Dobrze, że mój budynek pracuje, no tak, czuję to tutaj. Szukam jednego obywatela zamieszkałego w mieście Pilica. Ulica Zarzecze 15. Powiat zawierciański, województwo śląskie. Ponoć gdzieś tu jest. Powiedzieli mi sąsiedzi, że się buja po centralnej Polsce.
O!
Za tymi gania, no, atrakcjami. Ponoć gdzieś tu jest Łukasz Smok.
Zaraz, zaraz.
Jak to? No Łukasz pewnie, że jest, bo to jest pan młody.
Dzisiejszy pan młody.
Siedzi tam przed panem.
Taki młody już siedzi?
No siedzi.
Posadzili go? Czy sam usiadł?
Dzisiaj, pół godziny. Sam.
Sam na krześle.
To dobrze, że nie czym innym. Bo taka jedna w telewizji to na jeżyku siada.
Panie listonoszu, ale przecież pan młody, Łukasz już z pocztą w tym tygodniu ani w tym miesiącu do czynienia nie powinien mieć, bo wojsko nic do niego nie pisze. Urząd Skarbowy rozliczył w tamtym roku, czeka na nowego PITA.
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 Była pita?
Tak, no więc co pan przynosi do niego?
No, słuchajcie, tutaj mam taki mały asortyment.
O, dużo tego.
I tak się stało, że jak rąbnąłem o asfalt, to się klej popuścił. Ale tylko klej, żeby nie było. I mówię, zajrzę sobie do środek.
A to tak nie wolno chyba zaglądać.
Jak się klej popuści, to wolno. I żebym sobie przeczytał, żeby ewentualnie słownie przekazać, o co chodzi.
No i...
A tu chodzi o to, że do niego piszą same dziewczyny.
To troszkę... Chyba troszkę pan tu nie trafił, bo tu jest...
Jedna tutaj o, napisała z Płocka.
Nie, nie, zaraz, spokojnie, bo tu jest wesele.
Zaraz, zaraz. Jest rodzina pana młodego.
No to zaraz mu nie będzie wesoło.
I troszkę...
Jest pani młoda, jego żona.
Hello.
No to dobrze, to może niech pan tak wręczy jakoś te listy.
Ale to może już pani młodej damy, skoro to od dziewczyn.
Będzie sprawiedliwie.
A pani świadkowa odbierze.
Oj.
I do nie, z drugiej pana stronie jest świadkowa.
Z drugiej strony.
A przepraszam, bo mi się okulary zsunęły. Przepraszam. Muszę bliżej. Na długość języka.
Proszę. Śmiało. Czyjego języka?
Bez rentgena, zaraz
Proszę państwa, no dzisiaj...
Wszystko jest na miejscu. Znaczy, świadkowa jest na miejscu.
Panie, prosimy bardzo, może muzyczkę podłożymy jakąś, coś zagramy dla pana śpiewająco.
O właśnie, a pan przeczyta, śpiewająco.
Słuchajcie uważnie. Napisała Kaśka z Płocka, przyjedź do mnie ciemnocką.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą,
Bo go nie zobaczą.
Napisała z Piły Ania, przyjedź Łukasz do kochania.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Katowice. Napisała Weronika, przyjedź do akademika.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
No i Jaśka ze 106, przyjedź do mnie i mnie pieść.
Młody się nie śmieje, o Jaćka, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Dobre ruchy.
Napisała Olka z Iską, przyjedź do nas, będzie disco.
Młody się nie śmieje, bo go żona zleje. I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Momencik, momencik. Houston, mamy problem.
Co się stało?
Koperta jest zamknięta.
No to świetnie, proszę dać w całości, bez czytania.
Jak to bez czytania? Z czytaniem!
Jak to chce pan przeczytać?
Normalnie, każdy dobry listonosz czuje pismo nosem.
No ale jak to robicie?
Poskładamy, tylko trzeba nam skaner włączyć.
Pani świadkowa jest najbliżej, niech włączy.
Trzeba nas pociągnąć za ucho. Ale zębami.
No jak trzeba, to trzeba, no co zrobić? Pociągła.
Żartowałem. Skaner mi chodzi od 9 rano.
Wszystko jasne.
Nie wszystko jasne. Coś mi tu nie pasuje. Czytam.
A, pani coś nie tak. Świadkowa włączyła ksero.
Nie, to ja od tyłu wsadziłem.
Wie pan.
Poproszę o uruchomienie ponowne.
Tym razem już z przodu. Pięknie.
Poszło.
Poszło?
Już wiem. Napisała też Aldona.
Przyjedź, bo jestem spragniona. Młody się nie śmieje, bo go żona zleje.
Oj, Łukasz.
I niech panny płaczą, bo go nie zobaczą.
Drogi panie Łukaszu, napisała do ciebie jeszcze tak.
Basia, Krysia i Marysia. Weszły razem z ostatniej imprezy Kaśka, Zośka i Belaśka. Oj, na bogato było. I Martyna, moja żona Halina, Desperado, z Anglii Angela i Hiszpanka Maria Ferrera. Co wy na to?
O cholera.
Ale ty masz rozległe kontakty.
Pani Świadkowa, prosimy wręczyć pani młodej te listy. Jest 66 listów. Pani młoda ma co czytać. Panie listonoszu, spokojnie. To już nie ten wiek.
Ja tam wiek, jakby tak złapał, to by nie puścił. Ze 3 dni.
Dziękujemy panie listonoszu za rozdanie wszystkich listów. Było nam miło pana poznać.
Momencik, bo ja jeszcze dzisiaj byłem u mojej ulubionej adresatki. Napisała mi dzisiaj SMS-a nawet, przeczytam.
SMS-a?
Jakieś to głosy są. Drogi Staśku, przyjedź do mnie. Isia pójdzie do sąsiadki.
Mhm.
Ogól się, umyj nogi, załóż krawat. Przyjedź na 20. Byłem na 20. No z tych rzeczy to tylko jedno mi się udało zrobić. Krawat założyć.
Co? O, kto panu wiązał ten krawat?
Kierownik.
A kierownik? A, dobra.
No i byłem pod wskazanym adresem u mojej ulubionej adresatki Wierzeje 21 Piotrków. Ale niestety nie było tam jej.
Ale kto to jest? O kogo chodzi konkretnie? Wierzeje 21.
Sąsiedzi mi powiedzieli, że gdzieś we Włodzimierzowie na jakiejś dyskotece jest. No to przyjeżdżam, patrzę, gdzieś jakieś światła migają, gdzie jest jakieś... No i tutaj mówię, zajrzę i się zapytam was, czy jest tutaj Sylwia Sikora?
No nie, pewnie, że jest. Sylwia? Sylwia.
Gdzie jest?
Siedzi naprzeciwko pana, obok pana młodego.
Momencik, muszę...
Sylwia.
Sylwia, to ty? A pokaż się, bo nie wierzę. A wstań, pokaż tak. A tak obrocik?
O. No ona chyba.
A pochyl się?
No.
Zawsze wstydliwa. Sylwia, a wiesz co? W ubraniu też ci ładnie.
No panie listonoszu, troszkę pan chyba nie trafił. O, jeszcze kwiaty pan przywiózł.
Trafiłem!
No pięknie.
Ale jest mały kłopot.
Dla Sylwii.
To nie jest ten, że tak powiem, to nie ja.
A to pan młody wysłał, tak?
Nie, to jakiś z Warszawy.
No i to następna.
Zamiejscowy.
Się narobiło.
To może zaraz, młoda jak będzie czytać
Chłopiec wkradacie.
list w noc poślubną, to może młodemu te kwiaty damy też na noc poślubną. Niech sobie powącha.
A pan Świadek odbierze.
Prosimy.
Puchar mi już odebrał, teraz mi kwiatki odbierze.
Panie Świadku, zapraszamy do...
A może przeczytamy ten bilecik?
A może przeczytamy, no. Sylwia, słuchaj. Przysyła ci kwiatki Paweł z Warszawy, co cię odwiedzał przez roczek cały, teraz wspomina, jak tam nad Dworną wyrobiliście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam. A co robili?
Nie powiem wam. O. Inny kolega, Piotrek z Koluszek, przysyła tobie parę poduszek, bo na nich właśnie daje on słowo, wy ćwiczyliście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam. A co mu dała?
Sekundka, sekundka. Nie powiem wam. Inny kolega, co mieszka nad Sołą, przysyła serce przebite strzałą, bo na wakacjach, no, jemu też dałaś słowo, gdy przerabialiście i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam. A co robili?
Momencik, momencik.
Co się stało?
Problem z torbą.
No jaka wielka torba pana luźna.
Po tylu latach służby to i twoja torba była luźna.
A kto wie?
Taka torba to nie jest przyjemna rzecz. Bo jak się człowiek przydepnie, to uuu. Jest. Mam telegram. I jeszcze czwarty kolega z Płocka. On jeszcze nie wie, żeś tu mężatka. Uważaj, bo przyjdzie z wtorkiem albo ze środą, bo chciał wesoło i to i owo.
I to, i owo, i tu, i tam. A co on chciałby?
Ale buja, ale buja.
Ostrożnie jest.
Nie powiem wam. Dobranoc, Poczta Polska się jeszcze raz. Zasłużony odpoczynek. Pa, pa.
Dobra. Dobranoc.
Dziękujemy, panie listonoszu. Proszę sobie zabrać rower.